Wyobrażacie sobie chodzenie po górach bez szlaków? Jedynie z mapą za przewodniczkę? Wiecie, że na górze jest jakieś schronisko, ale sami musicie ustalić, jaką trasą najbezpieczniej do niego dojść. To mogłoby się kończyć różnie, szczególnie w gęstym lesie. Na szczęście ktoś kiedyś wpadł na pomysł wytyczenia pierwszego szlaku, a za nim poszli inni. Stało się to pod koniec XIX wieku, a odpowiedzialne były towarzystwa górskie, które powstawały wtedy jak grzyby po deszczu w całej Europie. Takie organizacje brały sobie za cel udostępnianie gór, którymi się zajmowały, i w różnych krajach i w różnych pasmach takie udostępnianie rozumiano trochę inaczej, bo czasem było to całkowite zagospodarowanie, a innym razem tylko taka delikatna ingerencja w przyrodę. Ale tak czy siak, jednym z filarów działalności takich organizacji było prowadzenie i znakowanie szlaków. W tym odcinku opowiem Wam właśnie o historii znakowania szlaków turystycznych w polskich górach. Dowiecie się, jak znakowano szlaki kiedyś i jaka była różnica między szlakami tatrzańsko-beskidzkimi i sudeckimi. Mam na imię Marysia, a to są Górskie Historie. Szlaki to nie jest coś łatwego do zrobienia. Ich prowadzenie i udostępnianie wymaga dużych nakładów pracy i czasu. Jest to zadanie trudne, żmudne i można powiedzieć karkołomne, kiedy pomyślimy o tych wielkich kamolcach, które często przecież są głównym elementem górskich ścieżek. Ktoś je tam przecież przyniósł i ułożył. I takie szlaki wytyczone ręką człowieka, tworzone miesiącami, a nawet latami, nie jest łatwo przesunąć. Dlatego też to, jak dziś wygląda mapa turystyczna, jest w dużej mierze zakorzenione właśnie w tych pierwszych decyzjach organizatorów turystyki. Od końca XIX wieku sieć szlaków rozwijała się, rzecz jasna. Niektóre z nich zamknięto, powstały nowe, ale przecież ogólnie niewiele jest opcji na poprowadzenie ścieżki, dajmy na to przez wyżłobioną przez potok dolinę, podobnie jeśli chodzi o tworzenie alternatywnych przejść względem tych pierwszych XIX-wiecznych szlaków. Można więc z pewnym przekonaniem uznać, że to, którędy my dziś wędrujemy, jest sprawą historyczną i dlatego historia tego zjawiska może nas interesować. Zacznijmy zatem od konkretów. Pierwszym szlakiem wytyczonym na dzisiejszych ziemiach polskich była trasa do Morskiego Oka, wiem, szokujące. Poprowadził ją w 1887 roku Walery Eliasz Radzikowski, którego uważa się w ogóle za ojca polskich znakarzy. W zasadzie był to szlak z Jaszczurówki przez Waksmundzką Polanę i Psią Trawkę do schroniska w Starej Roztoce. Stamtąd prowadziła już ścieżka do Morskiego Oka. I to o tym szlaku najczęściej jest mowa w kontekście początków znakowania w Polsce. Ale zaraz, zaraz, czyli pierwszy szlak w górach powstał dopiero w 1887 roku, ale przecież turyści w górach byli już dużo wcześniej. Spójrzmy chociażby na Sudety. Karkonosze i Góry Stołowe bardzo szybko zainteresowały turystów. Uważa się nawet, że Śnieżka była kolebką europejskiej turystyki górskiej.
Już w XVII wieku górę tę odwiedzało sporo wędrowców, szczególnie pielgrzymujących do kaplicy Świętego Wawrzyńca, która była na szczycie Śnieżki. I już wtedy można mówić o drodze w górach, drodze, która prowadziła właśnie do tej kaplicy, a więc i na Śnieżkę. Ale czy to był szlak turystyczny w dzisiejszym rozumieniu? I tak i nie. Mówiąc, że Radzikowski wyznaczył pierwszy szlak w polskich górach, mamy na myśli, że jako pierwszy zastosował u nas metodę znakowania, malowania znaków albo drogowskazów i zastosował ją do trasy przeznaczonej dla turystów. Wcześniej przecież istniały drogi i ścieżki w górach, ale miały one bardziej wszechstronne zastosowanie. Były to drogi górników, leśników, pasterzy, pielgrzymów. Na takich drogach bazowało też Towarzystwo Tatrzańskie, które już w latach 70. XIX wieku, czyli zanim Radzikowski wyruszył w Tatry z pędzlem, przygotowywało, rozbudowywało i naprawiało istniejące już ścieżki i oddawało je na potrzeby turystów. Czyli te pierwsze szlaki, które prowadzono pod koniec XIX wieku, to po prostu pierwsze drogi turystyczne z odpowiednio tworzonym dla turystów oznakowaniem. Musimy pamiętać, że z turystycznego punktu widzenia znakowanie nie było konieczne od początku chodzenia po górach, bo przecież od znajdowania ścieżki byli przewodnicy. Dopiero druga połowa XIX wieku przyniosła otwarcie gór dla mas, a co za tym idzie demokratyzację chodzenia po nich. Nie każdego było przecież stać na przewodnika. W Polsce najważniejszą organizacją związaną z tematem szlaków jest dzisiejsze pttk, wcześniej PTT, czyli Polskie Towarzystwo Tatrzańskie. Już od początku swojego istnienia, czyli od 1873 roku, intensywnie realizowało ono jedno ze swoich podstawowych zadań, czyli udostępnianie Karpat dla turystów. Jego działalność, zgodnie z nazwą, skupiała się przez kilka dekad głównie w Tatrach, choć interesowało się też Karpatami Wschodnimi. Pozostałe karpackie pasma też były w jego jurysdykcji, czyli właśnie Beskidy i Pieniny, ale one musiały poczekać na swoją kolej. Dlatego też pierwsze szlaki prowadzono nigdzie indziej, jak właśnie w Tatrach i Karpatach Wschodnich. Na tamte czasy były to przecież najbardziej atrakcyjne i popularne góry wśród Polaków. Na marginesie dodam tutaj, że ten szlak Radzikowskiego nie był wcale pierwszym szlakiem Towarzystwa Tatrzańskiego, bo 3 lata wcześniej drogowskazami wytyczono przejście w właśnie Karpatach Wschodnich, prowadzące przez Czarnohorę i Gorgany, ale że ta ziemia już do polskich nie należy, no to za ten pierwszy polski szlak trzeba uznać ten tatrzański. W każdym razie, czy w Tatrach, czy w Karpatach Wschodnich, towarzystwo już od początku swojej działalności, mając na celu przybliżenie gór turystom, wytyczało ścieżki. Usuwało też z nich przeszkody, budowało mostki, kładki nad potokami, przesuwało głazy. Czytamy o tym już w 1876 roku w pierwszym numerze Pamiętnika Towarzystwa Tatrzańskiego, czyli takiego rocznika, który relacjonował prowadzone prace. Cytuję.
Celem ułatwienia przystępu do okolic najchętniej przez turystów zwiedzanych ulepszył wydział drogę do Morskiego Oka, wiodącą przez Roztokę usunięciem lub skrzesaniem zawadzających głazów. Skutkiem tego drogą tą, dawniej dla pieszego nawet trudną do przybycia, mogą wozy dojeżdżać aż pod samo schronisko przy Morskim Oku. Przystęp na Czerwony Wierch przez utorowanie i wyżłobienie nowej ścieżki został tak dalece ułatwionym, że nawet szanowne turystki bez większego zmęczenia i w krótszym niż przedtem czasie mogą dotrzeć do celu. Koniec cytatu. W takich sprawozdaniach rok po roku można obserwować, jak rozwijała się sieć tatrzańskich szlaków. W 1903 roku rozpoczęto budowę Orlej Perci, którą otwarto dla turystów 3 lata później. Ta trasa, prowadząca w najwyższych, wcześniej niedostępnych dla niekwalifikowanego turysty partiach gór, dawała tym nietaternikom możliwość wysokogórskiego doświadczenia. To był przełom i miało to oczywiście swoich przeciwników, ale dzisiaj nie o tym. Tatry szybko pokryła gęsta sieć szlaków dochodzących nawet na te właśnie turnie. Inaczej rzecz się miała w Beskidach, gdzie pierwsze szlaki w Beskidach Zachodnich prowadziło dopiero 20 lat później niemieckie Beskidenverein. Zaczęto od Beskidu Śląskiego, tam poprowadzono szlaki na Klimczok, Szyndzielnię, później zajęto się Babią Górą, na którą pierwszy szlak oznakowano w 1894 roku. Beskidenverein stosowało w ogóle ten taki dzisiaj nam znany system pasowy do znakowania, który później przejęło PTT, ale o tym za chwilkę. Polskie Towarzystwo Tatrzańskie zaczęło działać w Beskidach, trochę na przekór tym Niemcom, dopiero na początku XX wieku. O konflikcie między tymi organizacjami i jego wpływie na rozwój turystyki w Beskidach Zachodnich mówiłam już w odcinku o trudnych początkach turystyki w Beskidach. Co ważne, jeśli chodzi o szlaki, to możecie zauważyć, że w Beskidzie Śląskim i Żywieckim mamy ich bardzo dużo, może nawet więcej niż w innych beskidzkich pasmach, a to między innymi dlatego, że w tych regionach konkurujące ze sobą PTT i Beskidenverein prowadziły konkurencyjne trasy, często równolegle do przeciwnika. Te działania nazwano nawet trochę prześmiewczo wojną na pędzle, znakarskie pędzle, rzecz jasna. Dochodziło nawet do tego, że jedna organizacja niszczyła drogowskazy i znaki drugiej, także jak widać szlaki turystyczne to bardzo poważna sprawa. W 1924 roku Kazimierz Sosnowski zaproponował poprowadzenie głównego szlaku beskidzkiego z Ustronia do Krynicy, który miał łączyć atrakcyjne turystycznie miejsca. I to już jest moment przełomowy, świadczący o wysokim rozwoju sieci dróg turystycznych w Beskidach. Jeśli chodzi o kolory szlaków, to pierwsze szlaki były znakowane tylko na czerwono, jeszcze o tym Wam zaraz powiem. I inny niż czerwony kolor pojawił się dopiero w 1910 roku. Wcześniej szlaków było na tyle mało, że po prostu nie było to potrzebne. Natomiast co jest ciekawe, to to, że te pierwsze kolorowe, różnokolorowe trasy wyznakowano nie w Tatrach, a w Beskidach właśnie, konkretnie w Beskidzie Sądeckim.
Teraz przyjrzyjmy się innym naszym górom, Sudetom. Za pierwszą drogę turystyczną w Sudetach uznaje się tą na Szczeliniec Wielki w Górach Stołowych. Powstała ona już pod koniec XVIII wieku, a wędrował nią wtedy chociażby król Prus Fryderyk Wilhelm II czy Johann Wolfgang Goethe. Droga ta miała nawet swoją kasę przy wejściu, więc jak się możecie domyślać, była dosyć popularną atrakcją turystyczną. Znakowanie szlaków nie było jednak tak ważną sprawą w Sudetach, no bo stanowiło konkurencję dla prężnie działających w tym regionie przewodników i tragarzy lektyk. Nie wiem, czy wiecie, ale to w Sudetach w 1817 roku powstała pierwsza w Europie organizacja zrzeszająca przewodników górskich. Nawet w Alpach ten biznes uregulowano dopiero parędziesiąt lat później, w Tatrach to w ogóle chyba 60 lat po Sudetach. W Sudetach dość szybko powstawały ścieżki dla turystów, ale często były one niezbyt wygodne. Ogólnie ocenia się, że do lat 80. XIX wieku dostępne w Sudetach drogi nadawały się do przejścia tylko przy dobrej pogodzie. Były trudne, a czasem urywały się bezpowrotnie. Oznakowanie niemal nie istniało, co sprawiało, że turyści często gubili się, a idąc uważnie, szukając drogi, spędzali w górach wiele godzin. Stąd duża popularność przewodników i tragarzy lektyk właśnie. Sytuacja zmieniła się tutaj pod koniec XIX wieku, podobnie jak w innych górach Europy i w Tatrach. Powstałe w tamtym czasie towarzystwa górskie zadbały o odpowiednią rozbudowę i utrzymanie szlaków, a także ich oznakowanie. I tutaj pojawia się pewne zagmatwanie. Otóż w Sudetach działało kilka regionalnych organizacji skupionych na poszczególnych pasmach. Wymienię Wam tutaj kilka. Mieliśmy chociażby Towarzystwo Karkonoskie, czyli Riesengebirgsverein, które zajmowało się oczywiście Karkonoszami, Górami Izerskimi i Rudawami Janowickimi. Kłodzkie Towarzystwo Górskie, o którym mówiłam już w odcinku o ziemi kłodzkiej, które oczywiście zajmowało się ziemią kłodzką. Było też taki twór, który zrzeszał organizacje działające w okolicy Wielkiej Sowy, Związek Towarzystw Górskich na Wielkiej Sowie, Verbandes der Gebirgsvereine an der Eule. I ta organizacja zajmowała się wszystkim, co było w powiecie dzierżoniowskim i ząbkowickim. W każdym razie mnogość tych towarzystw wiązała się z tym, że powstające sukcesywnie na przełomie wieków sieci szlaków w tych różnych sudeckich pasmach nie łączyły się ze sobą. Także tutaj sytuacja wyglądała trochę inaczej niż w Karpatach, gdzie mieliśmy jedną polską organizację, no i tą jedną niemiecką. I teraz wyobraźcie sobie, co by było, gdyby każde beskidzkie pasmo miało własną organizację ogarniającą tylko jej teren. Tam powstawały po prostu oddziały PTT, które były zależne od jakiegoś zarządu głównego. Wracając jeszcze do tych sudeckich pierwszych szlaków znakowanych, czyli tych odpowiedników pierwszego szlaku do Morskiego Oka, tutaj pierwsze takie trasy dla turystów powstawały w podobnym czasie, czyli ten koniec XIX wieku. Bardzo ważną i kosztowną inwestycją, o której chciałabym powiedzieć, była budowa drogi grzbietowej w Karkonoszach, poprowadzona w latach 80. Prowadziła ona od Hali Szrenickiej przez Śnieżne Kotły, Czeskie Kamienie, Przełęcz Karkonoską, Śnieżkę, aż do Małej Upy, czyli tak jak dzisiaj mniej więcej, to jest w zasadzie ta sama droga.
I po jej wykonaniu postanowiono poprowadzić kolejne trasy, które tak jakby dołączały dolinę do tego głównego szlaku graniowego. W różnych górach stosowano różne formy znakowania. Wykorzystywano na przykład drewniane tabliczki, drogowskazy, kopczyki z kamieni, może kojarzycie takie. Protoplastą znakowania szlaków było też tyczkowanie dróg prowadzących do bacówek czy też bud pasterskich. Takie tyczki używano w Sudetach już w XVII wieku i na marginesie dodam, że przecież takie tyczkowanie stosuje się nadal do oznaczania chociażby szlaków zimą. Wspomniany już pierwszy polski szlak Radzikowski znakował natomiast metodą pasową. Malował on po prostu pojedyncze czerwone pasy, używając do tego cynobrowej farby. Takiej farby używano później przez pół wieku, a to ze względu na jej dużą trwałość. Z czasem zastąpiono ją produktem syntetycznym, no i teraz takim dużo tańszym, no i teraz często trzeba te szlaki poprawiać, bo się po prostu zmywają. Jeśli chodzi o formę tych pasów, to nie była ona zbyt wyszukana, bo tak jak mówię, to był zwykły czerwony pasek bez żadnych ozdobników i dodatków. I tak znakowano wszystkie tatrzańskie i beskidzkie szlaki, dopóki ktoś nie zauważył, że jest to dosyć niepraktyczne, bo takiego koloru nie widać chociażby po zmroku. Wtedy dodano jeden biały pas. W międzyczasie w Beskidach działało Beskidenverein, które stosowało wspomniany, znany nam już system pasowy biały kolor biały. No i PTT w pewnym momencie przejęło ten system właśnie od Beskidenverein. To było tak około lat 20. Jest ten system biały kolor biały, jest zresztą jednym z popularniejszych w Europie, może dlatego, że to właśnie niemieckie organizacje nadawały pod koniec XIX wieku ton rozwojowi górskiej infrastruktury turystycznej i to nie tylko w Karpatach. W śląskich Sudetach stosowano natomiast inny system znakowania niż w Karpatach. W pewnym momencie znakami szlaków w Sudetach Zachodnich były rozmaite, bardziej fantazyjne symbole, typu jakieś koła, kwadraty, trójkąty, ale też grzebień symbolizujący szlak graniowy. Fantazyjne bywały też niektóre sudeckie drogowskazy, zresztą do dziś widać te fantazje w regionie. Ogólnie w Sudetach mieliśmy takie trochę pomieszanie z poplątaniem. W zależności od pasma stosowano rozmaite rozwiązania, które zmieniały się też w czasie. Na przykład już na początku XX wieku w Karkonoszach używano też tego kolorowego oznakowania pasowego. Natomiast ostatnim rozwiązaniem znakarskim, który jakby pozostał w Sudetach, był system rombowy, tak zwany docelowy, polegający na tym, że dwa stykające się podstawami trójkąty wskazywały drogę do określonych punktów węzłowych, czyli jakichś miejscowości, szczytów. I każda z tych miejscowości, szczytów miała jakieś swoje kolorowe oznaczenie. Na przykład kolor biały oznaczał Śnieżkę, kolor żółty Karpacz. Nie był to system idealny, bo wszystkie szlaki z Karpacza na Śnieżkę, a było ich 6, miały takie samo oznaczenie. Po wojnie PTTK musiało przetłumaczyć i scalić te symbole, co zajęło chwilę.
Jak spojrzycie na mapę turystyczną Karkonoszy z 1946 roku, zobaczycie, że nie ma na niej szlaków, a jedynie schematycznie zaznaczone miejscówki typu szczyt, schronisko i prowadzące do nich również schematycznie przedstawione drogi, według legendy drogi polne. Ostatecznie udało się jednak stworzyć jednolitą i spójną sieć sudeckich szlaków. Ba! Już w 1947 roku z inicjatywy Mieczysława Orłowicza zaczęto znakować główny szlak sudecki, który ukończono w połowie lat 50. Od początku znakowania szlaków szybko rozwinięto ich sieć, zarówno w Karpatach, jak i w Sudetach. Prace nad szlakami oczywiście trwają do dziś, dalej ta sieć jest rozbudowywana, powstają nowe szlaki, są znakowane inaczej, ale już w 1977 roku PTTK uznało sieć szlaków za wystarczającą, co może świadczyć o tym, że już wtedy turystyczne udostępnienie gór było możliwie pełne. Obecnie w Polsce mamy około 9000 km górskich szlaków turystycznych, a wiele z tych istotnych tras powstało właśnie pod koniec XIX wieku. Jeśli podobał się Wam ten odcinek, macie ochotę dowiedzieć się więcej o górach i ich historii, dodajcie ten kanał do ulubionych, subskrybując na YouTubie albo obserwując na Spotify. Łapka w górę i komentarz są zawsze mile widziane, a jeśli chcielibyście wesprzeć mnie, żebym mogła tworzyć dla Was więcej takich treści, możecie kupić mi symboliczną kawę w usłudze buycoffee.to, link znajdziecie w opisie odcinka. Dziękuję.